Amongst you,
Może są tacy wśród was,
which are still a little bit hesitating
którzy wciąż trochę się wahają
to really love German people.
przed prawdziwą miłością do Niemców.
Please forgive us.
Proszę, wybaczcie nam.
And I asked instead of German people for the hate of rejection they have against Polish people. I asked you for forgiveness for our hate and rejection which we have against Polish people.
I proszę was również o przebaczenie dla tej nienawiści i odrzucenia, jaką my, Niemcy, zgotowaliśmy Polakom.
Yeah? Let's bury tonight something here. Let's bury something. Come a little bit closer. Let's bury something tonight.
Pogrzebmy coś dzisiaj
And let's start anew
i zacznijmy od nowa.
in relationship in the kingdom of God.
W relacji w Królestwie Bożym.
So the question from the reporter was, Rosemarie, what happened in your life that you have such a quality of life today?
Jeden z dziennikarzy zapytał mnie: Rosemarie, co się stało w twoim życiu, że dzisiaj jakość twojego życia jest aż taka?
He was very curious. He said, tell me the secret of your life.
On był tak ciekawy, powiedział: opowiedz mi sekret twojego życia.
And I will take you to the point where that secret was revealed to me and was given me the freedom I have today.
I ja zabiorę was do miejsca, w którym ten sekret został mi objawiony i w którym została mi dana wolność, którą mam dzisiaj.
Are you ready?
Gotowi?
Go with me on a journey.
Wyruszcie ze mną w podróż.
Let's think it is 1934.
Wyobraźmy sobie, że jest rok 1934.
At this time you need to take a train.
I w tym czasie musicie wziąć pociąg,
There was not so many airplanes.
bo nie było wtedy wielu samolotów.
You could not fly direct to Hamburg.
Nie można było polecieć wprost do Hamburga.
But by the way, on 16th of August, the airport of Hamburg was closed.
Ale wtedy, 16 sierpnia, lotnisko w Hamburgu było zamknięte.
Why was it closed?
Dlaczego było zamknięte?
There was many police around.
Bo było tam wiele policji dookoła.
And suddenly was landing a special airplane.
I nagle na lotnisku wylądował specjalny samolot.
And even more police.
I wtedy pojawiło się jeszcze więcej policji.
The door opened
Otworzyły się drzwi
and Hitler came out of the airplane.
i z samolotu wysiadł Adolf Hitler.
And my father was right there to greet him when he came down the stairs.
I kiedy schodził ze schodów, na dole czekał mój ojciec, żeby go powitać.
My father at that time was police commander in Hamburg.
Wówczas mój ojciec był dowódcą policji w Hamburgu
So he needed to greet Hitler.
i potrzebował powitać Hitlera.
But my father's hand was going like this.
Ale ręka mojego ojca drżała w ten sposób.
He was very nervous.
Był bardzo zdenerwowany.
He was on one way very happy.
Był naprawdę nieszczęśliwy.
But not because of Hitler, because of Rosemarie.
Ale nie z powodu Hitlera. Ale był szczęśliwy z powodu Rosemarie.
So if you would have arrived on our home,
Bo gdybyście wtedy przyjechali do naszego domu,
maybe somebody would open the house,
być może ktoś otworzyłby,
but the servant would tell you, nobody can receive you today.
ale służąca odpowiedziałaby, nie przykro mi, nikt nie może pana dzisiaj przyjąć.
And maybe if you have would waited a little bit downstairs in the hall,
I być może gdybyś trochę zaczekał na dole,
you would hear,
to usłyszałbyś taki dźwięk.
this was a welcome for Hitler.
What?
This was a welcome greeting for Hitler.
To był dźwięk powitalny dla Hitlera.
I was not planned to come on this day,
Bo ja pojawiłam się tego dnia.
but God had a plan.
I Bóg miał plan.
And I arrived exactly on this day when Hitler came.
I dokładnie tego samego dnia, którego przyleciał Hitler samolotem, ja pojawiłam się na ziemi.
The news was brought to my father,
I doniesiono o tym mojemu ojcu.
and he couldn't hide his joy.
A on nie potrafił ukryć swojej radości.
And maybe Hitler on some point thought he is so joyful because of him.
I kiedy Hitler zobaczył rozpromienioną twarz mojego ojca, być może pomyślał sobie, że ta radość wynika z tego, że mój ojciec spotyka Hitlera.
But father said, Rosemarie is born today. <laughs>
Ale mój ojciec powiedział, dziś urodziła się Rosemarie.
And Hitler said,
A Hitler powiedział,
I will be the godfather from this girl.
to ja będę jej ojcem chrzestnym.
So, what could Rosemarie do?
Więc co mogła zrobić Rosemarie?
She was just a normal baby,
Ona była po prostu zwykłym niemowlęciem,
not knowing anything about the history and what was going on in Germany.
które nie wiedziało nic o historii ani o tym, co się działo w Niemczech.
What looks like now as an accident that I came on this day too early, was the plan of God.
To, co wydawało się być przypadkiem, że ja pojawiłam się na świecie akurat tego samego dnia, dzisiaj widzę, że było Bożym planem.
My father was a very bold man.
Mój ojciec był bardzo odważnym człowiekiem.
He was a general,
Był dziennikarzem, był generałem.
maybe a typical Prussian general.
Być może typowym pruskim generałem.
He was very bold
Był bardzo odważnym
and he had no fear.
i nie znał strachu.
He didn't compromise.
Nie szedł na kompromisy.
He wanted to do the right thing.
I chciał robić dobre rzeczy.
And when Hitler called him to Berlin to take over the police in Berlin,
I kiedy naziści i Hitler wezwali go do Berlina, żeby objął dowództwo policji w Berlinie,
I think then God opened the eyes of my father really what the Nazis were all about.
i myślę, że wtedy Bóg otworzył oczy mojego ojca, żeby zobaczył, o co tak naprawdę chodziło nazistom.
He had a very hard time in Berlin.
Miał naprawdę ciężki czas w Berlinie.
And during this period of time, he helped Jewish people to escape.
I w tym czasie w Berlinie pomagał Żydom uciekać stamtąd.
And this is a blessing which I count as a big blessing until today.
I postrzegam to dzisiaj jako ogromne błogosławieństwo dla niego.
But at that time, the Nazis confronted him
Ale wówczas musiał skonfrontować się z nazistami.
and gave him the option.
I oni dali mu ultimatum.
We take your family to concentration camp,
Zabierzemy twoją rodzinę do obozu koncentracyjnego,
or you obey us,
albo będziesz nam posłuszny.
because now we want to take the police into the SS and Gestapo.
Ponieważ teraz chcemy wcielić policję w SS i w Gestapo.
Or you take the pill.
Czy zażyjesz pigułkę?
And then everybody will be told you had a heart attack.
A potem powiemy wszystkim, że umarłeś na atak serca.
So my father died in May 1938.
I mój ojciec umarł w maju
1938.
1938 roku.
1 year before the war started.
Rok przed rozpoczęciem wojny.
I was not even 4 years old.
Ja nie miałam wtedy nawet 4 lat.
My father was a man of integrity.
Mój ojciec był człowiekiem wielkiego serca.
And when I was running to him as a 3-year-old,
I kiedy ja jako trzylatka biegłam do niego,
complaining about my 3 older brothers,
narzekając na temat moich 3 starszych braci,
of course they gave me a hard time.
They gave me a hard time.
Bo oni przysparzali mi różnych trudności.
But I believe I gave them a hard time too.
Ale ja chyba im też.
Though I was running to my father,
I kiedy ja biegłam do mojego ojca, mówiłam, tato,
I said, Papa, this is not right what they do to me.
oni nie powinni tego mi robić.
He lifted me up and looked straight in my face.
To on podniósł mnie wtedy i spojrzał mi prosto w twarz.
And he said, and what did you do?
I zapytał mnie, a co ty zrobiłaś?
Go and be reconciled with your brothers.
Idź i pojednaj się ze swoimi braćmi.
This I don't want to have in my family.
Bo tego nie chcę mieć w swojej rodzinie.
Is 3 years old, not knowing that this would be the important message for my whole life.
A ja miałam 3 lata. I nie zdawałam sobie sprawy, że to będzie bardzo ważne przesłanie na resztę mojego życia.
God knew already there what was important.